No i osiągnęliśmy znak Pułtusk. Dopływamy do Pułtuska, już teraz troszkę wolniej, bo i płyciej. Bardzo fajna wycieczka, polecam każdemu. Witam Was. Słuchajcie, jest możliwość dopłynięcia do Pułtuska łajbą z Warszawy. Nie trzeba brać P K S-ów, żadnych samochodów, tylko fajnie popłynąć sobie szybką motorówką. Mamy do zwiedzenia tutaj zamek i rynek, więc jest parę fajnych tematów do obejrzenia. O, tak sobie idę teraz na rynek. Zobaczę, co ciekawego jeszcze dzisiaj mnie spotka. Tutaj zamek w pięknej okazałości. Pięknie to wszystko w tym Pułtusku wygląda. Chociaż przyznam się, że jeszcze to wszystko dzisiaj śpi. Sezon piękny, piękna pogoda. Sezon się zaczyna, a tutaj niestety nic nie przygotowane. Ludzie chodzą, snują się. Jakiś festyn jest tam gdzieś, chyba przy McDonaldzie. O. No zamek robi wrażenie, naprawdę. Do środka jeszcze nie wchodziłem, ale może wracając zajdę. Naprawdę warto przyjechać, pozwiedzać sobie, obejrzeć, jak to wszystko wygląda. Amfiteatr Krzysztofa Klenczona dwa tysiące piętnaście. No i a zobaczymy, tu są jeszcze takie fajne kamienie. Miejsce stacjonowania i dowodzenia piątej Brygady Saperów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku mieszkańcy Pułtuska składają hołd saperom Wojska Polskiego poległym w czasie rozminowania Pułtusku, Pułtuskie, Pułtuska i okolic. Tam w oddali rynek, a tutaj zaczyna się zamek w Pułtusku. Zamek na wyspie.
Ładny ten Pułtusk. Jak za dawnych lat. Anioł tutaj chodził, zanim do alternatyw się przeniósł. Taki Pułtusk ładny mamy. Jakąś mniejszą łajbą dałoby się tu przepłynąć. Pułtusk to jest miasto kanałów. Dokładnie ma fosę naokoło. Ja tutaj płynąłem mniejszą łajbą i spokojnie dałoby radę tutaj przepłynąć, a przy tym stanie wody to myślę, że spokojnie. Nawet dzisiaj mogliśmy tu wpłynąć. Nie wiedziałem, że jest taki poziom. No czyż to pięknie nie wygląda? Płynięcie takim kanałem. Super. Słuchajcie, coś niebywałego. Szalet miejski w Pułtusku. Zobaczcie, jak to wygląda. Elegancko. Zieleń jest. Podjazd dla niepełnosprawnych. No rewelacja. A, toaleta męska jest zamknięta, a damska się wietrzy. Szalet niestety płatny. Dwa złote. No i taką fajną alejką odnowioną dotrzemy do rynku. Ale to niebywałe. Fajny taki szalet, że nie ma tych tojtojków klasycznych niebieskich albo zielonych, tylko jest normalnie utrzymywany za nasze podatki szalet miejski. I szalet nawet posiada swoją ulicę. Na ulicy Młodzieżowej się znajduje.
Stragany jak były, tak stoją, ale dzisiaj niestety na straganach nikogo nie ma. Stragany są puste. Plac robi za party, parking. No i przyznam się szczerze, że bardzo dużo ludzi tutaj rajduje. Jak na tych małych uliczkach jestem pod wrażeniem. Proszę, jak ratusz ładnie wygląda. A tutaj mamy starodawny bruk. Takich ulic to już w Polsce jak na lekarstwo. Nie jest tak łatwo znaleźć. Wiemy, narożne lody. Wani Love. Zobaczymy. Jedna z lodziarni, która otwarta dzisiaj. Słuchajcie, Wani Love. Podwójna porcja. szesnaście złotych, nie jest tak źle. Ja polecam. Bardzo dobre w smaku. Hmm. Pycha. No dobra. Lecimy na dalsze zwiedzanie Pułtuska. Po drodze jeszcze kebab był chyba otwarty. Palmera. Kebab restauracja. Ale zaciekawiła mnie piekarnia Krystyn. Więc zrobimy najazd na chatę. No powiem wam tak. Piekarnia Krystyn nie tak źle. Haczapuri takie raczej chyba tureckie. Haczapuri, jakieś krosanty mają. Kupiłem dwa na spróbowanie. Eee, takie bardziej warzywno-mięsne czternaście złotych. Chyba krosanty po trzynaście. No i jest jeszcze takie coś z jajkiem. Taki pieróg z jajkiem. I go trzeba tam wymieszać i chyba dwadzieścia dwa złote kosztuje, albo dwadzieścia. Bardzo ładnie to wygląda. To jest nowy lokal w Pułtusku. Przyznam się szczerze, że łykłem sobie torebuczkę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może się okazać, że to będzie hit tego lata. No, w Pułtusku też jest jeszcze grajek, ale gra muzykę. No, powiem szczerze, że fajne takie tablice w fontannie. Można się czegoś ciekawego dowiedzieć.
Mega. Zamek w Pułtusku. Opalają się panowie, proszę. Taka pogoda. Dobra, wracamy na przystań. Weź tu przystań. Jak tu wszystko w wodzie. No dobra. Jadziem, jadziem. Chyba z powrotem zaraz będziemy płynąć. Startujemy z Pułtuska, bo nas pogoda pogoniła. Znaczy jest tak gorąco, że musieliśmy się ruszyć, bo, bo po prostu jest gorąco. No już zaczęliśmy się pocić. Więc stwierdziliśmy, że robimy manewr spływania. Tylko jeszcze nie wiem, czy płyniemy dalej gdzieś, czy płyniemy z powrotem. Zaraz się wszystkiego dowiemy.